Y, Cześć. Y, Chciałam Was zachęcić do y, prowadzenia działalności gospodarczej. Y, Mamy kodeks spółek handlowych, który przewiduje przeróżne rodzaje spółek. I tak na przykład osobowe jak jawna, y, komandytowa, komandytowo-akcyjna, też jest partnerska. Yy, oprócz tego mamy spółki kapitałowe, takie jak z ograniczoną odpowiedzialnością, czy akcyjną, czy prostą spółkę akcyjną. Yy, Prawo handlowe jest tak bogate, że yy, mamy też spółki europejskie. Yy, Oprócz tego jest yy, spółdzielnia europejska. W razie problemów finansowych y, mamy prawo upadłościowe, można się oddłużyć i mm, dalej pracować. Y, Oprócz tego jest też prawo restrukturyzacyjne, także ja zachęcam Was do działalności gospodarczej mm, i rozwijania się. Dziękuję.